Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Maciej, a to jest ósmy odcinek Mirror's Edge. Chciałem wam powiedzieć to tak, najpierw. Nagrywam to następnego dnia. Będzie to jedyny odcinek, który nagrywam, bo jest już ciemno, jest dwudziesta pierwsza dwanaście, a jutro na ósmą mam zajęcia. Więc tak, a koszulki mam dwie takie same.
Hmm, chyba pora przejechać się na gapę, Faith.
Teoretycznie miałem ich korzystać do snu, ale nie chce mi się iść na strych po czyste ciuchy, <laughs> które właśnie wyschły.
Szybko, zanim odjedzie.
To, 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 to. Dobra, co ja tu mogę zrobić? Tu mogę sobie wejść, tu, zesk- tu przejść na spokojnie. Zrobię to taką drogą, która jest dla mnie jak najbardziej optymalna. Zaraz, bo powinienem... Za! Powinienem to zrobić jak najbardziej drogą dla mnie optymalną. Bo tutaj, jak widzimy, jest rura. Dobra, spróbujmy to zrobić w taki sposób. I na tamtą rurę. <laughs> No, prawie się udało. Dobra, mamy się dostać tam. Mamy to zrobić tak, żebyśmy byli jak najmniej zauważeni. Okej. Okej.
Co się znajduje na tym statku?
Cholera wie. Być może amunicja, a może ma to coś wspólnego z projektem Ikar. Kieruj się prosto na pokład, skoro tam widziałaś tego gościa. Jak już go znajdziesz, spadaj czym prędzej. Sporo się tam kręci niebieskich, więc walka cię nie ominie.
Cały patat już wibruje. Ja się nie dziwię, że będą siadać baterie <laughs> często. Powinienem sobie kupić najlepiej z dwadzieścia opakowań baterii <laughs> na najbliższe parę miesięcy. Ale wolę oszczędzać hajs. Do tej rzeczy, do której jest odliczanie. Kilka osób już wie. Kilka osób już wie. Pisałem ze znajomymi na ten temat. Na co zbieramy. Co będzie. Do czego jest to odliczanie. <laughs> Mam nadzieję, że to nie podrożeje jeszcze bardziej. Bo już skoczyło siedem stówek jednego dnia w góry. Dobra, mam nadzieję, że mi się to uda w taki sposób.
Meldunek z rejonu siedem A. Dostawa skończona. Zamykamy poziom.
Wsparcie będzie za trzydzieści sekund.
Atakować podejrzaną.
Dobra. Ta mi broń się raczej już nie przyda. Mam taką nadzieję przynajmniej. Dobra, Faith, skacz. I skacz. Tak, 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 tak. Dawaj, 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 Kate. Dawaj na rurę. Jezus Maria, mam nadzieję, że uda mi się przed tymi ciulami uciec. O, znaczek Faith. Yy, Faith ma ten znaczek na oku, jakbyście jej zauważyli na cutscenkach i tak dalej. Oraz na miniaturce.
Utrzymać pozycję.
Bo jest taka szansa, że no, w moim przypadku to to bardzo łatwo tego nie zauważyć. Znowu mi zacznie spadać zaraz słuchawka. I drabina. Zjeżdżaj. Yy, kij.
Zauważono podejrzaną.
Na padzie jest dosyć ciężko. Prawda, nie jestem pewien, czy by się nieprzyjemniej... Na pewno te elementy strzelankowe by się lepiej grało na klawiaturze i myszce. No w sumie jak zawsze, dobra. Podlecz się delikatnie. Dobra, podleczyła się trochę Kate. Kate, Faith.
Atakować podejrzaną.
Kate to jej siostra.
Okej. <laughs> Okay. Widzicie, jak jeszcze sobie język przygryzam, kuźwa, przy tym. To musi paskudnie dla was wyglądać, serio. Ja się nie dziwię, że to może paskudnie wyglądać, no ale takie jednak przyzwyczajenie, że jak się stresuję, to jednak coś z tym językiem trzeba zrobić. Jednak no jakieś jest. No nie ukrywajmy, ładne, nieładne. Jak na razie się staram jak najbardziej jarać tą grą. Dobra, tutaj mogę coś zrobić, mogę przejść tu. Czy nie mogę? Nie mogę. E, tutaj skoczyć nigdzie nie mogę. To tylko dla upoważnionych. Czyli tutaj muszę coś zrobić.
Powinnaś móc dotrzeć do pomieszczenia wentylacyjnego z tego poziomu.
A, tu jest.
Tam może być przejście.
Nie wiem po co, ale nadal trzymam spluwę. Tak chyba na wszelki wypadek. Dobra, chyba ze spluwą tam nie wejdę. Dobra, to odłóż już tą spluwę, Faith. I wspinaj się wyżej. Ale i tak mam wrażenie, że dosyć szybko, sprawnie poszło. Zaraz. Gdzie się mogę chwycić? Tu się mogę chwycić. Prawie na pewno. Ale nie mogłem tu wejść na wyższe elementy kondygnacji. Tutaj już będę mógł? Też nie. Nadal nie mogę? What the fuck? Ale teoretycznie tędy powinienem się poruszać.
Poszukaj wyjścia z tego poziomu, zanim pojawią się posiłki, Faith. Musi być jakaś droga ewakuacji.
Okej, mogę spróbować to zrobić jeszcze raz, ale to chwilę potrwa. Chwilę potrwa, chwilę zajmie. Przynajmniej już wiemy mniej więcej, co trzeba zrobić. Zerknijmy, już tu, jeszcze nie. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Oki. Doki! Dobrze, że nie muszę jeszcze raz wchodzić, bo to za długo trwało, nawet jak na mnie. Dobra. Na obkrętkę.
Drake mówi, że ma w twojej okolicy sprintera. Ponoć na łodzi jest sporo ruchu, a na górnym pokładzie widział tego twojego gościa.
Okej, dobra. Dobrze wiedzieć, że mamy do czynienia z naszym wrogiem. I teraz gdzie dalej? Tu? Oh yeah. Oh yeah. I udało się tak w miarę spoko to zrobić. Mam przynajmniej takie dziwne wrażenie, że naprawdę to się udało ładnie zrobić. I gdzie teraz? Jakoś tam powinienem pójść? W sumie możliw. Hmm, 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 hmm. Jak tam mogę doskoczyć? Bo muszę się tam dostać wyżej. Tu jakoś? Tu? Tutaj mogę spaść o to. Jeżeli tu popełnię jakikolwiek błąd, to spadam prosto na dół. Spróbujmy to zrobić w taki sposób. Zaraz, jak bardzo się mogę cofnąć? Mogę się cofnąć do tego momentu. I spróbujmy to zrobić tak, tak, tak! Okie. Okie dokie.
Yeah. Damn, Maciej <laughs> zaczyna myśleć w jakikolwiek sposób. Nie no, nie ukrywajmy. Ej, czy ja tą grę nazwałem Tomb Raider? Czy ja się nie przywitałem, że się witamy w Tomb Raiderze? Właśnie tak się zastanawiam, czy ja nie powiedziałem przypadkiem na początku odcinka witam was w ósmym odcinku Tomb Raider.
Pewnie znajdziesz drogę na górny pokład nad tobą w pobliżu pokładu samochodowego sześć.
Zamiast Mirror's Edge Tomb Raider. Wiecie co, to są tak bardzo podobne gry, że aż łatwo jest się człowiekowi pomylić. O, ej, udało się. <laughs> Tego się nie spodziewałem. Może się tego spodziewałem. Dobra, tylko po co ja tutaj wszedłem? Tutaj nic nie mam do naciśnięcia, tu nic nie mam do naciśnięcia, tu nie mam nic do naciśnięcia, tu nie mam miejsca, żeby się wspinać dalej. Stąd też nic więcej zrobić nie mogę. Really, jestem idiotą. Really. Bo wystarczy spojrzeć pod nogi.
Nie wychodź za osłony i podchodź do nich powoli. Czas na
Nie wychodź za osłony, podchodź do nich powoli, nie ma problemu. Teraz na pewno tak uczynię. Dobrze, że mi dajesz takie podpowiedzi dopiero po tym, jak oberwałem trzy razy.
Za osłony i podchodź do nich powoli. Czas na ruch jest i tak. Ruszaj się!
A myślisz, że co ja robię? Dobra, udało się. Jakoś się udało. Wskakuj to Fate. I wbijaj wyżej. Poszedłem najpierw w drugą stronę, z której nie wiedziałem, jak się przedostać gdziekolwiek dalej. Nie widzicie mnie, bo ja was nie widzę. Hu, hu, hu. To jest nowe prawo czasoprzestrzeni. O nie, ty mnie widzisz, skurkowańcu. Ja ciebie nie widziałem. Nokia. Dokia. O nie! Dobra. Nie wiem, na ile uda mi się z tobą wygrać. Tym bardziej, że nie mam swoich ulubionych ruchów w tej grze. Zginąłem od ciosu w główkę. No okej, zaraz. Bo tutaj troszeczkę sobie no przeszkadzają koledzy.
Buu. Okej. No i co, teraz mam ciebie gonić? No ba.
Ucieka ci!
Już cię gonię, nie uciekniesz mi, szubrawcze. Nie ma, nie ma takiej ucieczki. Nie wolno. Ja wolę. <laughs> Ej, ja jestem... Się zastanawiam, czy nie zostawić całego odcinka po prostu tak w ogóle, bez montażu, bez niczego. Cały czas kamerka, wszystko. <laughs> Bo wygląda to naprawdę pierwszy raz na tyle sprawnie, że mógłbym to sobie zostawić. W pizdu, nie dotykając.
Trzymaj się go.
Yy, chyba zaraz mi misja pójdzie, bo będzie, że za szybki. Mam coś takie wrażenie.
Cholera, za szybki jest. Zgubiłam go.
No ta. Jeden błąd żeś popełnił. Bo żeś się nie odbiła od ściany przy pierwszej próbie skoku.
Trzymaj się go.
Yy, znowu będzie za szybki.
Cholera, za szybki jest. Zgubiłam go.
Już go miałem.
Trzymaj się go.
Nie ma problemu, już to robię. Tylko daj mi na auto wejść.
Dobra, jednak będę musiał kawalątek wyciąć.
Cholera, za szybki jest. Zgubiłam go.
No. Musisz wszystko zrobić za pierwszym razem, Kate. Yy, bla, dlaczego ja dla niej cały czas mam imię Kate? To jest Fate, nie Kate.
Trzymaj się go.
Cały czas używam do niej do niej imienia jej siostry. Nie wiem dlaczego, ale no jakoś tak mi zostało. Nie ma tak łatwo. Haha. Zostałem dobrze wyszkolony do walki z takimi jak ty. Uuu.
Uważaj, Faith.
Na co mam uważać? Uff. Nie ma tak łatwo. Nie ma. Nie pozwolę na to. Haha. Nie no, dwadzieścia sześć minut nie jest tak źle.
Sel? Próbowałam cię ostrzec. Przepraszam. Musisz nauczyć się odpuszczać, Faith. Pamiętasz? Tak jak zrobiłaś z rodziną. Sprinterzy mają przerąbane. Ikar to ledwie początek. A ja chcę żyć, Faith, a nie tylko trwać. Dlaczego Pope? Jego kampania zbierała nieoczekiwane poparcie, a potem zgłupiał. Zaczął grozić niewłaściwym ludziom, wysoko postawionym.
Dowiedział się o Ikarze, więc musieli go zabić.
On albo ja. Przepraszam za Kate. Nie wiedziałam, że jest twoją siostrą.
Nawet nie pytaj, Merc, okej?
Słyszałem, co trzeba. Słuchaj, Krieg mówi, że zakończyli proces Kate.
Tak szybko?
Cuda przyspieszonego
Trybu, nie? Uznali ją za winną.
Oczywiście, że tak.
Za niecałą godzinę konwój zabierze ją do więzienia. Drake podrzuci gnata w pobliżu nowego budynku C C C. Będę cię informował. Ruszaj.
Dobra. Dzięki wam za oglądanie ósmego odcinka Mirror's Edge, nie jakiegoś tam Tomb Raidera. Naprawdę nie jestem pewny, jak się... jak przeprawitałem na tym odcinku. Naprawdę, przepraszam was bardzo. Dobrze, że się nie przywitałem. Witamy was w restauracji McDonald's. <laughs> No, dobra. Hej, hej, do jutra do czternastej.